Michał Sławeta, witam serdecznie na lodowisku Torbyd. Zapraszam do środka.
Bydgoszcz informuje.
Pierwsze kroki każdego łyżwiarza zaczynamy w wypożyczalni, gdzie otrzymacie łyżwy od najmniejszego rozmiaru dwadzieścia siedem do aż czterdzieści osiem. Po otrzymaniu łyżew z wypożyczalni z zegarkiem kierujemy się do szafek, gdzie można schować swoje rzeczy i ruszyć na lodowisko. Integralną częścią Torbydu jest oczywiście lodowisko. E, frekwencja, jak widać, jest e, duża. E, jesteśmy otwarci od ósmej do godziny dwudziestej drugiej. Korzystają z lodowiska szkoły, kluby łyżwiarskie, kluby hokejowe, kluby amatorskie. Dla początkujących i uczących się jeździć na łyżwach mamy kilkanaście takich miłych niedźwiadków, które pomogą Wam uczyć się jeździć na łyżwach. Po każdej ślizgawce lód jest czyszczony przez specjalną rolbę w pełni elektryczną, czyli lodowisko jest ekologiczne. Posiadamy dwie takie rolby, które naprzemiennie sprzątają lód.
Więcej o Torbydzie, w tym grafik ślizgawki, na stronie torbyd bydgoszcz kropka p l.